W tym momencie około 64% osób badanych pracuje faktycznie z domu. Jako bardzo duży plus tej pracy podkreślamy to, że ta praca jest bardziej efektywna, bo z jednej strony nie tracimy czasu na dojazdy, z drugiej strony możemy się skoncentrować i być tylko i wyłącznie w pracy na swoim zadaniu. Jest też grono osób, które podkreśla i ten aspekt określa jako minus, bo wielu z nas pracuje z rodzinami, pracuje z współmałżonkami, pracuje z dziećmi, które jednocześnie przeprowadzają lekcje w szkole. W związku z tym 3/5 badanych mówi, że ta praca nie jest tak efektywna jak praca w biurze, bo jest wiele rozpraszaczy, które powodują, że nie jesteśmy w stanie wykonywać tej pracy efektywnie. Jako główny minus pracy zdalnej osoby badane określiły brak kontaktów z ludźmi, czyli brak tego aspektu socjalnego, brak możliwości wypicia szybkiej wspólnej kawy w kuchni, brak możliwości wymienienia krótkiej informacji na korytarzu, czy po prostu brak możliwości odbycia krótkiego spotkania. Przenieśliśmy się bardzo mocno na telefony, na wszelkie możliwe aplikacje, które umożliwiają nam kontakt. I jest to problematyczne, jest to kłopotliwe, zwłaszcza że często w tym samym momencie wszyscy domownicy odbywają takie właśnie spotkania bądź lekcje przez internet. Mamy też trochę ciekawostek z badań, które przeprowadziliśmy i jedną z takich ciekawostek jest to, że około 40% badanych w momencie, kiedy pracuje w domu, gotuje. Duże grono osób w tym czasie również sprząta bądź pierze. Także wykorzystujemy ten czas na takie typowe domowe obowiązki. I z jednej strony wydawać by się mogło, że w domu pracujemy zdecydowanie dłużej, bo siadamy rano przed otwartym komputerem, komputer zamykamy w późnych godzinach wieczornych, ale w tym czasie faktycznie wykonujemy domowe obowiązki, które są naturalne w tym czasie. 22% badanych mówi, że pracując w domu koncentruje się tylko i wyłącznie na pracy, nie ma żadnych innych rozpraszaczy, nie wykonuje żadnych innych czynności typowo domowych i to jest tylko i wyłącznie praca.